W dzisiejszym odcinku pudding z pieczywa tostowego, a składniki, jakich ja użyję, to pieczywo tostowe, jajka, do tego śmietana, maliny, brzoskwinia z puszki, cukier puder, masło i migdały. Słuchajcie, najważniejsze to oddzielić żółtka od białek. My użyjemy tylko żółtek. Do tego <clears throat> dodamy, czyli cukier, żółtka i śmietanę. Mieszamy razem. Mieszamy dokładnie. Następnie odkładamy. Potrzebujemy około sześciu kromek pieczywa. Ok, mamy. I pokroimy je w trójkąty, aby nam weszły do miseczek. Miseczki wcześniej sobie przygotowałem. O, czyli położyłem sobie na pergamin. Wysmarujemy je tylko masłem, następnie ułożymy pokrojone tosty. Okay. Przestawiamy i teraz masło. Bierzemy ręką i smarujemy, aby nam się nic nie przypaliło. No i oczywiście masło jeszcze nada smaku. Kolejne. Słuchajcie, kolejną czynnością będzie układanie tostów, czyli kładziemy je, myślę, że cztery sztuki będą ok. Pamiętajmy, że musi do tego wejść cząstka brzoskwini i maliny. Naprawdę szybki i pożywny deser. Myślę, że brzoskwinie po pół, ale w mniejsze kawałeczki, żeby były chociaż takie jak malina. Do tego dajemy malinki. Wszystko zalewamy. Najlepiej użyć łyżki, wtedy nie rozlejemy, lub dzbanuszka. O, zobaczcie, cukier się do końca nie rozpuścił, więc trzeba go przelać. Jeszcze domieszać.
Wszystko idzie na live'ie, bez cięcia. Ok, i zalewamy. A, pięknie. Tutaj brakuje malinki, tu jeszcze brakuje malinki. Postaram się to wszystko upchnąć, o, aby było więcej owocków. Jeszcze tutaj. Super. I na samą górę zasypię migdałami. Pyk. Deser zrobiony. Można? Można. I na piętnaście minut, sto osiemdziesiąt stopni. Widzimy się za piętnaście minut. I tak powinien wyglądać nasz deser. Wybierzcie przez ściereczkę. Ja mam odporne dłonie, naprawdę. Do tego troszkę cukru pudru, miętka i łyżeczka. Ha! Jaki wzorek mi tutaj wyszedł od miętki, bo leżała z boku. Widać? <laughs> Także jeżeli byście chcieli zobaczyć więcej przepisów, zapraszam Was na kanał na YouTube Na Szlaku Smaku lub do Polomarketu, gdzie znajdziecie nasze przepisy na ulotkach. Także do zobaczenia. Cześć!